Synkiu sobie orze. Także orzemy pod rzepaki. Eee, tam robi chatę Zezior z silnikiem kumisiora. Powiem to tak, że radzi sobie normalnie zarąbiście. Eee, dawka paliwa została powiększona, także w tym momencie, e, jak to powiedzieć, e, rewelacyjnie bym powiedział, tak to określił. No, zarąbiście bombowo. Czemu orze pod rzepaki? Jest duża, duża warstwa słomy, bardzo, bardzo kiepsko jest to gruberem, próbowałem to robić. Nie bardzo to wychodzi po gruberze. Trzeba to obrócić. Nie głęboko, takie do dwudziestu orzemy, do dwudziestu niedużo. Nazywamy to do dwudziestu, kurde, do dwudziestu. Bardzo fajnie się kruszy ziemia, w tym momencie nie jest za mokro i ten. Kurwa mać. Za dziury, kurwa, nie ma komu zasypać, ja pierdolę. Tak wygląda po gruberze. Jedna kostka. I słoma na wierzchu, jest dosłownie masę słomy i nie podoba mi się to. Ech, także orzemy to. Po inne lata robiłem, yy, ale nie na tym polu bezorkowo. Tylko po, na innych polach, jak jest możliwość, to, to robię bezorkowo, co nie? Ale no to wszystko też zależy, właśnie mówię, od pól, od warunków i talerzówka tego nie, no to wiadomo, stalerzowane zostało, tak? Stalerzowane zostało.
Także kurde, to po prostu pomieszaliśmy to talerzóweczką. No i teraz się ładnie orze, rozsypuje się, elegancko po prostu to wygląda, co nie? No nie mam czasu, czekaj, bo muszę do domu gonić. Bo tam u nas się w tym momencie... Kurwa. Tu jeszcze musiałby to dziubnąć, dobra. Eee, dwudziestego trzeciego u nas dożynki się będą odbywać w naszej wiosce. Ja pierdolę. No tutaj troszkę pojechał za dużo, ale dobra, to nic. Także H T Z normalnie chodzi bardzo dobrze. Eee, bardzo fajnie sobie radzi jak cholera normalnie, po prostu zajebiście. No po prostu no zarąbiście. No już postaram się nie przeklinać jakoś normalnie, bo... Ale powiem to tak, jestem bardzo... Ba-, tylko kabina jeszcze mu kurde i na... I naprawdę bomba, bomba. Także idę, bo tam szykujemy pod te dożynki, wiadomo, różne pierdoły, witacze i takie tam. Każdy gdzieś tam słomę chce, ja naprasowałem trochę. I dlatego e, śmigam, śmigam. Także odezwę się, kończę na razie. Walcujemy pod rzepak, uprawiamy. E, chcę zrobić w tym roku próbę sianie rzepaku e, punktowo. Ale żeby posiać punktowo i coś na zasadzie e, no, bez brony wirowej, nie? To po prostu muszę mieć uprawiony, że tak powiem, pyłek. Eee, kurwa, słuchawki trzeba normalnie nosić, bo aż mam dość, jak to dzwoni. Ja pierdzielę, masakra. A o co chodzi? W tej chwili jest sucho. Eee, w tej chwili jest sucho. No i jeździmy to walcować, a to gówno już z tego wychodzi.
No to tak dla porównania, nie? To jest ręka, a to jest takie coś, o. No i tak dla porównania tutaj, nie? No. I takie są u nas ziemia, nie? Jak zasycha, cokolwiek zrobić, kurwa mać, go szlag nie trafi, nie? No ale dobra, no. Yy, jak się urodzi, to się urodzi. Ale uprawić to po prostu to jest po prostu, no. Całe życie tak na tej ziemi tutaj pracujemy i tak to jest. Oczywiście nie mówię, żebym to narzekał, no. A tak jeszcze ze trzy razy po tym samym, brona, wał, brona. I co? No i nic, no. Brona wirowa co? To jest akurat, akurat gruda yy, pod yy, ten, pod pszenicę. A pod rzepak jest potrzebne zrobienie, żeby pod siew punktowy zasiać i jeszcze, co, i jeszcze rozstaw rzędu będzie sto czterdzieści pięć centymetrów. Pod siew punktowy jest potrzebne coś takiego, o. Potrzebny jest taki pyłeczek, o. Ten pyłeczek jest potrzebny, to. A to jest, to jest szuter, to, to jest szuter, to jest tragedia. No gdzie ja to, gdzie ja ten rzepak to rzucę, no jak? No, no jest, jest suchota taka, że no dajcie spokój. Gruda wyschła, zaschła, nie trzeba to walcować i tłuc. Kurwa jego mać. No i taka to jest prawda, no. Chcę, jeden kawałek chcę spróbować z tym siewem punktowym, a resztę posieję normalnie z brony wirowej. Ale mówię, no. Tutaj rzepak był. Ja tutaj nigdy nie miałem rzepaka, chociaż ja nawet nie pamiętam kiedy, może z dziesięć lat temu był tu rzepak. A tak, tak to kukurydza, pszenica, kukurydza, pszenica, co nie? Idę zobaczyć na ten drugi kawałek, bo tutaj to nie jest moja pszenica, to jest sąsiada. Hmm. Dobrze by było, jakby to popadało, nie? Jakby to popadało troszkę, to, to by było fajnie. No, no fajnie, rozmokłoby się, tylko pojechałby, doprawił, a w tej chwili to dzwoni. No dzwoni jak dzwony w kościele normalnie, słuchawki trzeba. Mi się Wojtek cały dzień walcował, ma dość normalnie, mówi, że już po prostu no, wykończył mi się chłopak. No a ja mówię, synu, no ale nieraz tak trzeba, widzisz, no. No ale co zrobisz, no nic nie zrobisz. Co my tutaj mamy w drugim kawałku? Szuterek, kurwa, szuterek. Ja pierdolę, też, też trzeba, kurwa, doprawić to. Nie chce mi się nic mówić, kurwa. A tam widzę ktoś orze tutaj.
Tam orze sąsiad, dobra. No to pod bronę wirową, no jeszcze, to <laughs> będzie szuterek, no to, to, to. Tylko że to jest ciężko, to kurwa. To już się glinka zrobiła, to już jest glinka, to już zamarzło, to nie jest to co u Krzysia. Pojechał talerzówką, zatalerzował, kurwa, równo jak na stole, pizdu. Takie tutaj są, takie są nasze ziemie w ogóle tutaj, no. Inne pole robię. Inne pole robię. Tam, gdzie to robię pole, tam gdzie robię taką próbę. Nie, to nie jest próba. Tam to robię bez orania, co nie? Tam, gdzie w tamtym roku posiałem pszenicę po kukurydzy, po Krzyśka yy, bez orkowcu. Krzyśka Mazura, po, pożyczyłem jego bez orkowca i tu jest miedza, kurwa? To za daleko pojechali, czy co? Dobra, yy, tam, tam robię talerzówka, talerzówka i talerzówka. Tam będzie szło na ukos, na ukos, na ukos. Ukosy, ukosy, jeszcze raz ukosy, żeby się nie, nie, nie nakładało. Tam kombinujemy, próbujemy robić takie coś. Ale ładnie słońce zachodzi. Ale ładny zachód. Hm. Coś pięknego. A dla takich chwil warto żyć. Także to, jak to powiedzieć, no. I jadę dalej, podzwonimy trochę tymi dzwonami. Są miejsca, że, że jest dobrze, a są miejsca, że jest źle, nie? No, jakie dobrze? Dobrze to by było, jakby było, no. To, to bym, jakby było dobrze, to bym już nie musiał walcować. No ale dobra. Nie z takich opresji się wychodziło, jak to mówią.
Nie chcę nic mówić, ale to pole trzeba było bronować po ukosie i by było zajebiście. No nie ma, nie było mnie na polu. E, nie było mnie dzisiaj na polu cały dzień. Tu Wo-, e, Wojtek robił z kolegą tam, pomagają mi to. U nas są dożynki. No i tam trochę się człowiek zajął pomaganiem przy tych dożynkach. No i ja tak patrzę teraz na to tutaj, to po prostu no trzeba było to, <laughs> że oni tego to nie widzą, że, że ten no starszy gościu i tego nie widzi. No ja nic nie mówię, no ja nic nie mówię. To trzeba było zrobić, tego kamera nie pokaże, ale to trzeba było bronować po ukosie. Ukos jeden, ukos drugi, na prosto i mucha nie siada. A tak to jest, jak to się kurwa nie dopilnuje. Tak to kurwa jest. Pierdolę. A tu jest taka gruda. Teraz tego nie widać. Normalnie jak buty, kurwa, jak buty. Ja pierdzielę. Taka najgorsza jest na środku. Ale przywałuję to i będzie. To jutro trzeba jeszcze raz to poprawić. No a z tym punktowym sianiem, no to mówię, no. No ciężko to pod to wyrobić. No nie na naszej ziemię to idzie to ugryźć ten temat. No cholera jasna, no. Eee, bo tak naprawdę ja bym to w tym momencie tylko jeszcze raz brona i bym to siał tym, nie? Eee, broną wirową. No i tak, to trzeba przesiałem, ale eee, tam jest większa możliwość zaoszczędzenia tego nasiona. Rozstaw czterdzieści pięć. Eee, trochę taka nowszy, powiedzmy, system siania, w sensie bufor wody, bo między czterdzieści, między rzędami jest większy zapas wody, korzenie mają, tam wiadomo, wilgoci i tak dalej, nie? Tu o to się rozchodzi, to chcę spróbować. No ale no nie, muszę mieć to uprawione, no kurde, no książkowo, tak powiem, nie?
Pod ten siewnik to trzeba to uprawić pod, no bo po prostu ziarko będzie na wierzchu. Gdzie w grudzie to rzuci? No gdzie w grudę to rzuca? No gdzie? A nawet tutaj miejscami to powale widzę, że tu się nic nie zmieniło. A to tak dzwoni, że nawet ledwo co mówię, kurde, i ledwo słyszę co mówię. Ale czemu oni tego nie bronowali po ukosie? No jasny gwint, no. Jezu. Wiesz, to taka jest nierówność. Za każdym razem to samo, za każdym razem to samo. Jak sam nie zrobisz, kurwa, to się nie dorobisz. Ja pierdolę, dobra. Jutro to przelecą po ukosie i będzie dobrze. Najwyżej z rana pogonię, kilkiem się to zrobi i będzie.
Ach, kurwa. Już tutaj bronowanie na prosto nic nie daje.
Miejscami to nawet słabo widać, ale jest nierówno. Ja pierdzielę, ale jest nierówno. Miejscami nawet nie widać, gdzie to było walcowane. Jadę na zgaduj zgadule. Nie, to się tego nie uda tu zrobić. Tego się tutaj nie uda zrobić. Taka jest prawda. Może na środku jest takie dziadostwo, ale to tutaj po prostu, no, jest to sens, to kurwa to tłuc. Nie, no. Dobra. Będę kończył, odezwę się później.